Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Omen i z tego miejsca chciałem was zaprosić na streama, który odbędzie się oczywiście na moim kanale Twitch w sobotę szesnastego kwietnia o godzinie dwudziestej, tak jak widzicie na ekranie. I, i tym razem na streamie chciałbym coś nowego też prowadzić, oprócz M T A na różnych serwerach, co pewnie będzie również. E, chciałbym wprowadzić chociażby mm, coś nowego w postaci G T A pięć, a pewnie raczej G T A Online. E, już o tym mówiłem od kilku streamów, e, że nad tym się zastanawiam, nad tym coś takiego będę chciał zrobić, mm, czy po prostu spróbować coś z G T A Online zestreamować, chociażby. E, Nie wiem jeszcze, jak ten program uciągnie to, ale zobaczymy. Bo no, mogę pokazać, będę sobie pewnie instalował od nowa, bo jakieś tam mody pogrywałem, coś tam już mi się nagle kiedyś działało, potem nagle teraz nie działa, pewnie przez update'y G T A, które są co chwilę zresztą. Mm, Także ja tutaj mm, aktualnie jestem oczywiście na Play Live, żeby coś po prostu było w tle, mm, ale chciałem was oczywiście na tego streama zaprosić. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Niewykluczone, że potrwa nieco dłużej niż zwykle, ponieważ też, no jak widzicie, no oprócz y, M T A będzie coś nowego, mam nadzieję, więc to też może mm, troszkę potrwać i też niewykluczone, że może pojawi się jeszcze inna gra, ale o tym pewnie, to może nie będę zaraz, to będzie taka niespodzianka, ale raczej to będzie tak tylko krótko, tak wiecie, na, na, na końcówkę może bym coś takiego zrobił. No, w każdym razie wydaje mi się, że będzie nawet ciut ciekawiej niż zwykle, także zapraszam was bardzo serdecznie, już nie przedłużam, mam nadzieję, że wpadniecie. Na razie, z mojej strony to tyle, żegnam się z wami, na razie. Hej.